Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj spróbujemy sobie naprawić taki oto czytnik e-booków. Jak widać, jest firmy Prestigio. I a usterka polega na tym, że podczas włączania się kompletnie zawiesza. Teraz teoretycznie czytnik się włącza, ale się nie włącza. Świeci się tylko niebieska lampka. Tutaj na dole powinien się przesuwać pasek postępu włączenia. Akumulator jest naładowany, lecz się nic kompletnie z nim nie dzieje. Czytnik jest już rozebrany, w środku no dość skromnie i pierwsze, co mi się rzuciło w oczy po jego otwarciu, to wyczerpana bateria R T C. Ale to nie w niej tkwi problem, ponieważ ją wymieniłem i dalej było to samo. Aktualnie nie ma żadnej baterii. Po dokładniejszych oględzinach, nawet oglądałem obudowę, zauważyłem, że na, na, pod naklejką gwarancyjną jest dokładnie taka sama naklejka gwarancyjna. A w okolicach pamięci RAM są resztki topnika. Po chwili zastanawiania się wpadłem na genialny pomysł, aby zrobić reflow tej pamięci. Pamięć jest już wygrzana, płytka wystudzona, także spróbujmy uruchomić. Niestety dalej jest stan taki, jak był. Także spróbuję wygrzać jeszcze raz. I tak nie działa. Po kilku wygrzaniach i schłodzeniach, każde następne wygrzanie wyższą temperaturą, dalej jest dokładnie to samo. No niestety, reflowem nie da się wszystkiego naprawić, a wymiana kości czy reballing odrzucają mnie.